Tutaj są, jak widzicie, dwa przewody. Ale jak położone? Otóż są one położone tak, że je widać, bo położone są na zasięgu korony, na zasięgu krzewu. I to jest dobrze. Pamiętajcie, przy normalnym rozwoju krzewu korzeni jest mniej więcej tyle, ile korony na wierzchu. My tego nie widzimy, czy jak wyrwiemy roślinę, to też. Nie wszystkie te korzenie wyjdą, tylko te, co grubsze, ale taki jest mniej więcej zasięg systemu korzeniowego. I teraz, jeżeli, tak jak większość robi, e, przewód jest prawie przy roślinie, to te korzenie, które są tutaj, już cierpią suszę. I możemy mieć wtedy kłopoty z dorastaniem owoców. E, muszę powiedzieć, że. Bardzo mi imponuje plantator, który się zajmuje tą plantacją od paru lat, ponieważ ona była założona od samego początku. Jest tu problem, ponieważ teren się obniża w kierunku przede mną, i na dole są problemy z zalewaniem czasami. Natomiast, jak Państwo widzicie, jest tutaj i czysto, i nie ma chwastów, a przede wszystkim środkiem jest murawa, nie kurzy się, wilgotność jest niższa, nie ma problemu z. Takiego ze szkodnikami, bo im ta atmosfera nie odpowiada. Również i z grzybami jest problem mniejszy, dlatego że nie ma skoków temperatur, kiedy występują mikropęknięcia na tkankach, a w każdym mikropęknięciu może nam wystąpić infekcja grzybowa.